Witam Was, wspaniali ludzie, na kryptonowinkach, czyli na najlepszej porcji najświeższych informacji na polskim YouTubie. Słuchajcie, dostałem od Was mnóstwo wiadomości i komentarzy, że jest Wam przykro, że kryptonowinki się zakończyły, no i że no nie chcielibyście raczej, żeby one dalej były nagrywane, bo dostarczało Wam to codziennie właśnie tych informacji z rynku krypto. A więc przychylając się tutaj do Waszych opinii i komentarzy, postanowiłem wrócić do nagrywania kryptonowinek, z tym jednak zastrzeżeniem, że no, mogą one być nagrywane w taki sposób, że będą nagrywane 1, 2, 3 dni pod rząd, a potem na przykład przed 1, 2 czy 3 dni z rzędu mogą nie być nagrywane, no w zależności wszystko od tego, jak będę tutaj dysponował czasem, no i czy będę miał czas, żeby je nagrać. Także to by było tutaj z tych wiadomości. I dzisiaj kryptonowinki się ukażą, natomiast już wiem, że nie ukażą się jutro, czyli w piątek, a także w sobotę. Natomiast w sobotę 4 lutego prawdopodobnie będę na tej konferencji krypto we Wrocławiu. Także jeżeli ktoś tutaj ze słuchaczy kryptonowinek również będzie na tej konferencji, także możemy się spotkać i porozmawiać. Także zapraszam do podchodzenia. Ja prawdopodobnie będę miał plakietkę ze swoim imieniem i nazwiskiem, także będziecie mogli mnie rozpoznać. No i będzie można chwilę oczywiście porozmawiać. Dobrze, także to wszystko, jeżeli chodzi o te wstępne wiadomości. Teraz zanim przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, a teraz przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina aktualnie wynosi 23 828 dolarów i 36 centów po wzroście o 3,54% w ostatnich 24 godzinach, a jeżeli chodzi o cenę Ethera, to wynosi ona 1671 dolarów i 40 centów po wzroście o 6,18% w ciągu ostatnich 24 godzin. Jak spojrzymy na wykres Bitcoina, no to widzimy, że tutaj zaliczył on bardzo duże wzrosty, tutaj ponad 40% od tutaj dołka, no i teraz doszedł do strefy oporu, która tutaj się mieści w zakresie 24 200 do mniej więcej 25 200 dolarów. No i tutaj widzimy, że pierwsze podejście nie było zakończone sukcesem, bo kurs odbił się od tej dolnej strefy, znaczy od dolnej tutaj krawędzi tej strefy oporu. No i zobaczymy, jak tutaj dalej zachowa się rynek, czy po prostu będzie taka niewielka korekta i będzie drugie czy trzecie podejście, które spowoduje przebicie się przez tą strefę oporu, czy też nastąpi jakaś głębsza korekta. No bo widzimy, że indeks Fear and Greed wynosi 60 punktów, czyli znajduje się na poziomie chciwości, tak, czyli greed. No i jeżeli tutaj spojrzymy na historyczne wartości tego indeksu, no to widzimy, że teraz wspięliśmy się na poziom, który ostatnio był obserwowany w marcu 2022 roku, tak, ale do tych szczytowych tutaj wartości jeszcze sporo brakuje, no ale już te wartości mogą wskazywać, że tutaj może nastąpić korekta. Idziemy dalej i widzimy właśnie, że wczoraj była decyzja Fedu odnośnie stóp procentowych, no i Fed podniósł stopy procentowe o 25 punktów bazowych. Jerome Powell powiedział, że to nie jest jeszcze koniec cyklu zacieśniania polityki pieniężnej, no a decyzja ta była zgodna z oczekiwaniami rynku, no i rynki tutaj zareagowały wzrostami, bo zarówno giełdy, jak i rynek krypto tutaj no, wzrósł. Natomiast Celsius opublikował listę klientów, którzy mogą odzyskać aż do 94% środków. Właśnie Celsius złożył w Nowym Jorku 1419-stronicowy dokument, który wymieniał posiadaczy kont, którym sąd zezwolił na odzyskanie 94% z ich zablokowanych aktywów. Natomiast muszą oni spełnić takie wymagania, że przelewy tutaj do Celsjusza były mniejsze niż 7575 dolarów w momencie tutaj dokonywania właśnie tych przelewów. No i muszą mieć jeszcze na tej platformie Celsjusza wystarczającą ilość środków, aby pokryć opłatę za wypłatę, a niektórzy z nich będą musieli przejść jeszcze procedurę AML i KYC. Także widzimy, że tutaj dobra informacja, że no pomimo tego, że Celsius złożył wniosek o ochronę przed wierzycielami, no to jednak tutaj użytkownicy będą mogli odzyskać 94% środków. Natomiast według raportu z 2022 roku hakerzy ukradli 3 miliardy 800 milionów dolarów od inwestorów z rynku krypto. No i tutaj największe tutaj jakby zagrożenie, czy największe pole do popisu właśnie dla tych hakerów stanowiły zdecentralizowane finanse. Także widzimy, że tutaj poprawa jakby ochrony no będzie tutaj głównym takim główną rzeczą, nad którą muszą popracować tutaj właśnie deweloperzy na rynku krypto. Z kolei uruchomiona została zdecentralizowana platforma mediów społecznościowych o nazwie Damus, która została częściowo sfinansowana przez Jacka Dorseya, który w zeszłym roku przekazał właśnie tej platformie 14 bitcoinów. Ta platforma mediów społecznościowych działa na protokole Nostr i twierdzi, że użytkownicy w pełni kontrolują sieć. Reakcją na uruchomienie tej aplikacji była pozytywna, a Edward Snowden i inni świętowali właśnie jej premierę. Projekt ten jest kolejną zdecentralizowaną alternatywą dla Twittera, która trafiła na rynek, a prawdopodobnie największą i najbardziej znaną alternatywą dla Twittera jest Mastodon, który trafił na pierwsze strony gazet, gdy jego baza użytkowników eksplodowała po przejęciu Twittera. Damus różni się od Mastodona przede wszystkim tym, że nie prosi użytkowników o podanie danych w celu rejestracji na platformie. Damus jest całkowicie zdecentralizowany, a protokół Nostr przekazuje wiadomości przez zdecentralizowane przekaźniki. Jedną z najbardziej godnych uwagi cech platformy jest fakt, że pozwala ona na przekazywanie napiwków w bitcoinie, no i napiwki te są przekazywane za pośrednictwem rozwiązania warstwy drugiej dla bitcoina, czyli Lightning Network, które to rozwiązanie właśnie zwiększa przepustowość. Natomiast kopalnie bitcoinów mogą wkrótce przestać sprzedawać, pomagając cenom bitcoina wspiąć się na wyższy poziom. Puell Multiple, kluczowy wskaźnik używany do oceny stanu branży wydobywczej bitcoina, wyszedł ze strefy kapitulacji po 191 dniach, no i ten ruch wskazuje na zwiększone przychody górników, co prawdopodobnie zmniejszy presję sprzedaży i zwiększy stabilność tutaj rynku bitcoina. Z kolei według badania przeprowadzonego przez JP Morgan aż 72% instytucjonalnych traderów zasygnalizowało brak planów handlu kryptowalutami w 2023 roku. Ankieta została przeprowadzona między 3 a 23 stycznia 2023 roku wśród 835 traderów z 60 różnych globalnych lokalizacji. No i tylko 14% respondentów stwierdziło, że albo będzie kontynuować handel na rynku aktywów cyfrowych, albo rozpocznie ten handel w tym roku. Natomiast 92% traderów instytucjonalnych ankietowanych przez JP Morgan nie miało w czasie tego badania żadnej ekspozycji na rynek aktywów cyfrowych, no co pokazuje, jaki potencjał ma rynek krypto, jeżeli właśnie ci traderzy czy też inwestorzy instytucjonalni będą chcieli wejść na ten rynek. Z kolei w następnej tutaj W następnym artykule mamy bardzo nieciekawą wiadomość, a mianowicie taką, że Liban dewaluuje swoją walutę o 90% i jednocześnie banki libańskie ograniczyły zwykłym obywatelom swobodny dostęp do ich oszczędności w dolarach, no ale to posunięcie pogorszyło jeszcze sytuację. Natomiast Edward Snowden wierzy, że Bitcoin może stanowić rozwiązanie, gdyż nie zależy on od zewnętrznej instytucji. No i zobaczcie, jak tutaj to jest dziwne, że rząd może zdewaluować wartość danej waluty, no i ktoś idąc spać może mieć oszczędności na przykład, nie wiem, na zakup samochodu i oszczędności pozwalające mu przeżyć na przykład od 6 do 12 miesięcy w przypadku utraty pracy, a kiedy rano się budzi i tutaj czyta wiadomości, no i dowiaduje się, że waluta jego kraju została zdewaluowana o 90%, no okazuje się, że te oszczędności starczą na zakup chleba, być może masła, no i może nawet jeszcze paru plasterków szynki. Także no tutaj zobaczcie właśnie, co instytucje rządzące mogą zrobić właśnie z pieniędzmi. Idziemy dalej i widzimy, że według Glassnode Bitcoin odzyskał siły po upadku giełdy FTX. No i zaobserwowany został silny popyt na rynku spot oraz zamykanie shortów, które w styczniu doprowadziły do największego rajdu Bitcoina od października 2021 roku. No i po raz pierwszy od krachu FTX tutaj odpływy z giełd zostały, jakby napływy na giełdy środków są większe niż odpływy z tych giełd. Tak wynika właśnie z najnowszego raportu firmy zajmującej się analityką on-chain, czyli Glassnode. Idziemy dalej i widzimy, że Jim Cramer ogłasza rynek byka. No i w tym artykule mamy pytanie, czy to czas, aby sprzedawać. Jak pamiętacie, ja zawsze wcześniej, jak tutaj przedstawiałem poglądy Jima Cramera, to mówiłem, że on jest uważany za taki antywskaźnik na rynku, no i jest dużo graczy, którzy zajmują przeciwną pozycję do tego, co on powie. Oczywiście można się z jego tez śmiać, natomiast no, on spędził na rynku długi okres czasu, no i też zarabia na tym rynku i powiedział tutaj również bardzo ważną rzecz, że ostrzegł przed stawianiem przeciwko rynkowi i poradził inwestorom, aby wykorzystali wszelkie spadki, ponieważ długoterminowe perspektywy pozostają pozytywne. No i wiemy, że na rynku jest takie powiedzenie, że trend jest twoim przyjacielem, dopóki tak się nie skończy. No i oczywiście wtedy, jeżeli rynek leciał, no to on mówił, że będą dalsze spadki, a teraz widocznie stwierdził, że perspektywy się zmieniły, no i zaczynamy rynek byka. I według niego tutaj wszystkie teraz korekty należy wykorzystywać do zakupu aktywów. W kolejnym artykule widzimy, że Cathie Wood z ARK Invest podtrzymuje swoją prognozę, że Bitcoin osiągnie 500 tysięcy dolarów do 2030 roku. No i powiem Wam, że Tutaj jest jakby wiele prawdy w tym, co ona mówi. Zresztą pokażę Wam to na przykładzie kolejnych artykułów. Oczywiście nie wiadomo, czy cena bitcoina dotrze do tych 500 tysięcy, no ale ma znaczną tutaj perspektywę wzrostową. I pierwszym tutaj artykułem, na którym chciałem Wam zwrócić uwagę, jest taki, że inwestorzy kręcą głową z niedowierzaniem po tym, jak dowiedzieli się, że prawie 5 bilionów dolarów w gotówce znajduje się w amerykańskich funduszach rynku pieniężnego. Środki pieniężne utrzymywane w funduszach rynku pieniężnego osiągnęły rekordowy poziom 4 bilionów 800 miliardów dolarów. Zaobserwowane zostały również silne przepływy funduszy do instrumentów o stałym dochodzie i akcji rynków wschodzących. Natomiast Bitcoin mógłby wystrzelić na księżyc, czyli jak to się mówi na rynku krypto, to the moon, gdyby część tego kapitału wpłynęła na rynek krypto. Także widzimy, że instytucje trzymają pieniądze, czy też ludzie też trzymają pieniądze tutaj w funduszach rynku pieniężnego, no i czekają tylko na moment, kiedy jakby zobaczą, że inwestycje, znaczy już sytuacja się poprawiła na tyle, że mogą zainwestować, no i rozpoczną poszukiwania, na jakim rynku ulokować te pieniądze. Natomiast SWIFT i Capgemini tutaj pracują wspólnie dla globalnej sieci CBDC. Przedstawiły one plan globalnej sieci CBDC, w której pomysł polega na połączeniu 14 banków centralnych i komercyjnych wokół tej głównej sieci, przy czym celem jest, aby instytucje potrzebowały tylko globalnego połączenia zapewniającego znacznie większą łatwość, prostotę i zwinność. Czyli zobaczcie, w ogóle na świecie ma według tej koncepcji zostać tylko 14 banków centralnych i komercyjnych, tak, czyli ogólnie 14 banków, no a wszystkie inne prawdopodobnie tutaj będą jakby zlikwidowane. Tutaj oczywiście widzimy, że plan ten obejmuje centralne banki z takich krajów jak Francja i Niemcy oraz globalne instytucje takie jak HSBC, Standard Chartered czy UBS. No i tutaj Thomas Żach, czy nie wiem jak to się dokładnie czyta, dyrektor do spraw innowacji SWIFT, powiedział, że dzisiaj globalny ekosystem CBDC jest zagrożony fragmentacją, ponieważ wiele banków centralnych opracowuje własne waluty cyfrowe w oparciu o różne technologie, standardy i protokoły i ułatwienie interoperacyjności i wzajemnych połączeń między różnymi CBDC opracowywanymi na całym świecie będzie miało kluczowe znaczenie, jeśli mamy w pełni wykorzystać ich potencjał. Czyli zobaczcie, tutaj lokalni kacykowie czują pismo nosem i wiedzą, że jeżeli nie opracują swojego CBDC, tylko będzie jedne globalne, no to oni nie będą mieli tak naprawdę wpływu na nic i wszystko będzie tutaj jakby działo się na szczycie, tak? Będzie jakaś grupa, która będzie decydowała o tym, co tutaj będzie się działo na świecie, a oni nie będą mieli już wpływu na nic.
Kolejna informacja jest taka, że w Changsha w Chinach 300 tysięcy sprzedawców akceptuje cyfrowe juany. Według oficjalnej gazety prowincji Hunan pod koniec 2022 roku w Changsha działało ponad 300 tysięcy handlowców akceptujących cyfrowe juany i miasto twierdzi, że jego mieszkańcy przetworzyli ponad 53 miliony cyfrowych transakcji w juanach. W sumie do tej pory w tym mieście przetworzono transakcje o wartości ponad 1 200 milionów dolarów. Także widzimy, że tutaj cały czas te testy idą na CBDC, idą na pełną skalę i tutaj jeszcze w podsumowaniu Wam trochę o tym powiem. Natomiast w ostatnim artykule czytamy, że płatność tylko gotówką z powodu dużej awarii terminali. W poniedziałek wieczorem serwis downdetector.pl zanotował dużą ilość problemów z kartami Visa. Klienci restauracji, barów, sklepów czy stacji stanęli w długich kolejkach, szukając jakiejkolwiek gotówki. Awaria ta została szybko naprawiona, ale warto się zastanowić nad konsekwencją wycofania gotówki z obiegu. <clears throat> No bo zobaczcie, teraz jeżeli wycofa się gotówkę, a będzie awaria terminali, no to nie będzie można za nic zapłacić i niczego kupić. Tak samo jak nastąpi właśnie wycofanie tej gotówki i przejście na CBDC, gdzie wiemy, że będzie tam kontrola wszystkich zakupów, także będzie można wprowadzić datę ważności pieniędzy, albo będzie można je zablokować, czy też po prostu jakby zlikwidować, tak? No i teraz zobaczcie, <clears throat> pomysł, żeby powierzać swoją gotówkę właśnie czy też bankom, czy też jakby rządom, gdzie rządy mogą z dnia na dzień zdewaluować wartość waluty, banki mogą zablokować, czy też awaria terminali może spowodować, że nie ma się dostępu do swoich pieniędzy. Także myślę, że tutaj część ludzi takich myślących będzie właśnie chciało dokonywać zakupu bitcoinów. No i do momentu, kiedy właśnie ta gotówka nie zostanie wycofana i nie wejdzie CBDC, no to jest moment, kiedy można zgromadzić, jakby powinno się zgromadzić jak największą liczbę bitcoinów, no bo później nie wiadomo, czy na przykład właśnie będzie można w ogóle za CBDC kupować na przykład bitcoina, czy będzie można CBDC przesyłać na przykład na giełdy kryptowalut, czy też będzie to zabronione. No i tak to właśnie wygląda. No tylko należy mieć nadzieję, że tutaj rządy nie opracują żadnych jakby metod, tak, gdzie będą mogli też kontrolować kryptowaluty czy bitcoina. Także to wszystko, co miałem do przekazania Wam w dzisiejszym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!